Zobaczmy, co ja dostałam. Pyszna czekolada, ale roztopiona. I co ja mam z tym zrobić? Czego się śmiejesz, Phoebe? Wpadłam na fajny pomysł. Widziałam niezłego lifehacka na TikToku, gdzie pokazywali, jak zrobić fajne czekoladowe wzory. No to spróbujmy. Czekolada jest taka dobra. Muszę szybko narysować serduszko. Wow, to jest takie dobre! Palce lizać. Możesz sprawdzić swój klosz. No pewnie. Mam zamrożoną czekoladę, ale to nawet lepiej. Najpierw usunę cały lód i spróbuję. Pachnie niesamowicie. Aj, to boli. No dalej, gryź się, głupia czekolado. Jane, ta czekolada nie chce, żebym ją zjadła. W ogóle nie chce się złamać. Dobra, spróbuję ją polizać. Pyszka. Jesteś taka dziwna, Phoebe. Popatrzmy lepiej, jak rysuję kolejny fajny czekoladowy rysunek. Zobacz, jaki słodki kotek mi wyszedł. Jest nie tylko piękny, ale też niesamowicie smaczny. Niezła wyżerka, ty liż sobie swoją czekoladkę. Otwieramy na 3, 2, 1, podnoś. O jacie, chiński makaron. Mój jest zamrożony. Co za pech. Nie wygląda to apetycznie. A ja mam pyszne, gorące kluski. Spróbujemy ich teraz. Uwielbiam chiński makaron. Jest taki pyszny. Ojej, zupełnie zapomniałam, że jest też ostry. O nie, jakie to pikantne! Phoebe, pomóż mi! Zrób coś! Właśnie mam taki zamiar. Mogę roztopić mój makaron dzięki twojemu gorącemu oddechowi. Super, właśnie tego potrzebowałam. Jakie pyszne! Dzięki, Jane, za pomoc w podgrzaniu mojego makaronu. Ups, przepraszam, to było bardzo smaczne. Kto otworzy pierwszy? Spójrz tam. Ja otwieram pierwsza. Mam pizzę. Czad. Jaka gorąca. Wygląda tak pysznie i pachnie niesamowicie. Muszę jej szybko spróbować. Nawet ser się ciągnie. Jane, ty też powinnaś spróbować. Ale nie mojej pizzy. Lepiej otwórz swój klosz. No dobra, zaraz zobaczę, co ja mam. O jacie, ja też mam pizzę. Ale moja jest zamrożona, do bani. Ser też się nie ciągnie. Nie mogę tego nawet ugryźć. No dajcie spokój. Phoebe, chcę pyszną pizzę, mam kostkę lodu. Niech pomyślę, wiem co zrobić. Włóż pizzę do ust, a ja porządnie zamknę ci szczękę. Udało się. I co powiesz? Phoebe, dzięki za pomoc, to było naprawdę pyszne. Ojej, Jane, brakuje ci zęba. Co? Nie wierzę. O nie, mój idealnie równy biały uśmiech. To straszne! Nie tknę już tej okropnej pizzy. Jane, możesz zjeść moją, jest jeszcze gorąca i taka pyszna. Co ja mam pod kloszem? Co jest? Pojedynek na palce? No dobra.
Zdajesz sobie sprawę, że nie ma sensu ze mną walczyć, bo ja na pewno wygram. No i widzisz. Dobra, co dostałam? Co to jest? Nie rozumiem, to wygląda dziwnie. Nie wiem. A ty co masz?
Okay.
O, chupa chups. To znaczy, że ja też go mam, tylko roztopioną wersję. Mam szczęście, chupa chups wygląda tak pysznie. Rewelka. Oj, język mi się przykleił. Teraz boli. Oj nie, chcę zostać z językiem. Mam pomysł. Zrobię psikusa Jane. Dopóki na mnie nie patrzy, założę sztuczny język i będę udawać, że na maksa się przykleiłam. Jestem ciekawa, jak zareaguje. Dobra, jestem gotowa. Jane, pomóż mi! Język mi się przykleił do chupa chupsa. Zaraz ci pomogę, ciągnę! Udało się. To był sztuczny język? Nie rób tego więcej. To wcale nie było śmieszne. Dobra, spróbuję swojego chupa chupsa. I zaraz zobaczysz jak. Jeśli nałożyć troszkę płynnego karmelu na słomkę i dmuchnąć, to wyjdą fajne lizakowe balony. Super! Co, też chcesz? Nie mam zamiaru się wymieniać ani dzielić. To wszystko tylko dla mnie. Zagrajmy w kamień, papier, nożyce. Kto wygra, otworzy pierwszy klosz. Ja zaczynam. Gdzie z tymi rękami? O jacie, nuggetsy! Mam nadzieję, że są gorące. O tak, gorące i pyszne nuggetsy, ale super! Ojej, aż za bardzo gorące. Zaraz spróbujemy. Pyszne. Jane, nawet nie patrz, jedz swoje nuggetsy. Tak, już wiem, że będę miała zamrożone. No i co ja mam z nimi zrobić? Och, są takie twarde i zimne. Boli, jak się w nie wgryzam. Ale nie szkodzi. Zaraz się z wami rozprawię. Muszę je jakoś rozgrzać. Phoebe, daj mi na chwilę prostownicę. A teraz czekamy. Mam nadzieję, że szybko się upieką. Ja nie śpię. Phoebe, śni mi się jednorożec. O rany, jeden nuggets już jest gotowy. Muszę spróbować. Tylko spójrz, jaki apetyczny. To jest pyszne. Mogę być pierwsza? Hurra, dzięki. Mam gofry. O nie, są zamrożone. Są tak nieprzyjemnie zimne. Trzeba pozbyć się tej odrobiny masła. Spróbujmy. Może będą dobre. Podnieś swój klosz zamiast się śmiać. Wow, a ja mam pyszne, gorące gofry. Zaraz ich spróbuję. Ach, są naprawdę gorące. Zupełnie zapomniałam, że gorące jedzenie nie zawsze jest super. Trzeba to jakoś ochłodzić. Dzięki, Jane, bardzo mi pomogłaś. Teraz mogę spróbować, ale użyję widelca i noża. Odkroję kawałek. Podmucham. Mmm. O matko, Jane, co ty robisz? Powinnaś być bardziej ostrożna. Próbuję przełamać tego gofra, to naprawdę trudne. Nie chcę stracić zęba. O nie, nie podoba mi się taki twardy i zamrożony gofr. Wolę patrzeć, jak ty jesz swoje pyszne gofry.
O, przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Jane, jestem gotowa podzielić się z tobą smakołykiem. Zjedzmy razem moje pyszne gofry. No dalej. Czekają na ciebie. O jacie, to jest takie Rumianek i kilka kropel mojego sekretnego składnika. Mikstura jest prawie gotowa.
Hey!
Narysuję na tablicy, żeby było bardziej zrozumiałe. Najwyższy czas coś przekąsić, dopóki nikt nie patrzy. Uwielbiam żelki. O, kogo ja widzę?
Okay.
Dziękuję, rączka. No a na końcu trzeba...
What?
Co to za hałas? Snickers się przyda. Co tam się dzieje? O nie, przyłapała nas.
No!
Kto wam pozwolił jeść na lekcji? Oddajcie mi wszystkie swoje smakołyki. Szybko! Konfiskuję je. Pospieszcie się, dziewczyny. No dobrze, skoro pani każe. Witamy na zajęciach plastycznych. Waszym zadaniem jest narysowanie czaszki. Wszystko jasne. Ej, Wednesday, zobacz, co mam. Farba i co z tego? No właśnie, że to nie farba. Nie bój się, zaraz ci wszystko opowiem. Pewnego dnia jadłam słodki żel i odrabiałam pracę domową. Byłam w takim dobrym nastroju, dopóki przez przypadek nie pomyliłam tubek. Wzięłam farbę zamiast żelu i wycisnęłam ją prosto do ust. To było okropne, ale dzięki temu wpadłam na genialny pomysł, jak przemycić żel do klasy. Następnie przelałam żel do tubki z farbą w tym samym kolorze. Teraz nikt się nie domyśli, że mam przy sobie ten smakołyk. Tadam! Co ty na to? To świetne, Enid. Ja też coś mam. Co ty robisz? Jak wiesz, moja paleta składa się tylko z czerni, bo to najlepszy kolor do narysowania strasznego nietoperza. Ale łobuz rączka rozsypał paczkę ciastek na mojej palecie i wtedy mnie oświeciło. Położyłam Oreo zamiast farbek, żeby coś przekąsić w klasie. A, to ma sens! To mądre posunięcie. Słyszałam chrupanie. Czy wy tu znowu jecie? Zobaczmy. No nie widzę nic podejrzanego. Dziwne. To tylko farby, malujemy. Lepiej, żeby niczego nie zauważyła. No dobrze, kontynuujcie. Uff, udało się. I jaka jest odpowiedź? Wednesday, jak ci się podoba mój kalkulator? Nie wygląda jakoś szczególnie. Przyjrzyj się lepiej. Zamiast guzików są żelki. Super. Wczoraj jadłam moje ulubione pianki marshmallow i odrabiałam pracę domową z matematyki. Ale wtedy przypadkowo upuściłam kalkulator i wyleciały z niego wszystkie przyciski. Byłam bardzo zdenerwowana, ale od razu pomyślałam, czym je zastąpić. Przykleiłam pianki marshmallow i dodałam skittlesy, no i żelki.
Dzięki temu mam niesamowity kalkulator, który przemyciłam na zajęcia. Och, jestem taka głodna. Gdzie moja gumka? O, mamusiu! Ha, nabrałaś się. Ja też mam dla ciebie świetną historię. Lubię jeść więcej pianek marshmallow, zwłaszcza gdy czytam mój pamiętnik. Ale wczoraj ktoś zrujnował go swoimi głupimi wyznaniami i byłam wściekła i wzięłam gumkę, żeby wymazać te bohomazy. Ale nie udało się. Potem zdałam sobie sprawę, że przez pomyłkę chwyciłam za marshmallow, co oznaczało, że inni też się nie kapną. Więc po prostu wzięłam kilka pianek zamiast gumki i zabrałam je ze sobą. Smacznego. Kto tam mówi smacznego? Mają jedzenie na ławce? To dziwne, nic tam nie widzę. Zwróćcie uwagę na nietoperze, musicie znać wszystkie szczegóły ich budowy. To całkiem jasne. Enid, jak ci się podoba moja nowa gumka? Myślę, że jest całkiem smaczna. Co o tym myślisz? Fajna! Po prostu przykleiłam żelka w kształcie nietoperza, używając syropu kukurydzianego. To bułka z masłem. Ja też przyniosłam ze sobą coś na zajęcia. Myślisz, że to brokat? Wcale nie. To mój nowy lifehack. Dobra robota, Enid. Dziękuję. Trudno jest przemycić słodycze na lekcję biologii, więc wzięłam długopis i napełniłam go strzelającą posypką. Teraz mogę się nią delektować, kiedy tylko chcę, a nauczycielka nie widzi. To jest takie super. Dlatego właśnie nazywają się nietoperzami. Zapamiętałyście? Co? Mogłabym przysiąc, że znowu jadły za moimi plecami. Czas na szkło powiększające. Na pewno was zdemaskuję. Biurko, zeszyty, długopisy. Czysto. Wygląda na to, że się pomyliłam. Te nuty musicie znać w pierwszej kolejności. Enid, nie śpi. Obudź się. Rączka, obudź ją. Przestań chrapać. No co jest? Spróbuj zatkać jej nos. Co się stało? A, najwyższy czas napić się kawy. Dobrze, że mam ją przy sobie. Teraz włożę słomkę i szybko się pobudzę. Ekstra! Dobrze, że wczoraj wpadłam na ten genialny pomysł, aby wstawić kawę do kubka na kredki. Pozostało go tylko okleić dla kamuflażu i dorzucić słomkę. Widzisz, Wednesday? To proste. Brawo, ale ja też mam mały sekret. Przeciągnęłam słomkę prosto do butelki z kolą. Wow, super! Świetny pomysł! La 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 la. Czy wszystko w porządku? Myślę, że tak. La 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 la. Czas na moją ulubioną geografię. Zobaczmy więc, co mam na mojej mapie. Muszę dokonać kilku pomiarów. A żeby było łatwiej, zjem troszkę chipsów. Czekajcie! To genialne! Możemy nasypać tutaj chipsy i przemycić je do klasy. Juhu! Ej, Wednesday, zobacz, co wymyśliłam.
Co tam chrupie? A nie, wydawało mi się, kontynuujemy. Co masz dobrego? Zaraz ci pokażę. Żelkowe oczy! Ale ekstra! Częstuj się chipsami. Co to za hałasy? Pam, param, pam, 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 pam. Nic nie robimy. To jest podstawowa zasada w geometrii, zapamiętajcie ją. Enid, chcesz zobaczyć coś fajnego? Wow, czy to żelki?
Okay.
Zgadza się. Wczoraj dekorowałam moje nowe etui i postanowiłam pokryć je żelkami. Super! A co sądzisz o wyglądzie moich butów? Moje trampki są teraz zrobione z cukierków. Nieźle. Dzięki, Wednesday. Jak wiesz, uwielbiam wszystko, co tęczowe, więc kiedy szybko zdałam sobie sprawę, że te cukierki będą idealnie pasować do mojego stroju, pozostało tylko je przykleić do moich nowych butów. Właśnie w ten sposób. Nikt nawet nie zauważył. To przezabawne. Podejrzane. Ach, tak! A! Mam was! Oddajcie wszystko tutaj. O rany, co za porażka! Koniec ze słodyczami w klasie! Szkoda telefon, ale dostanie go ten, kto najlepiej narysuje. Czas start! Ej, Mary, masz coś pod nosem! Nie, no Ben, to wcale nie jest śmieszne. A ja myślę, że nawet bardzo. Dobra, wydrapię piórem nowy telefon. Oj, złamało się. Muszę znaleźć coś innego. Co? Kurczak? Śmierdząca skarpeta? Fu, co za ohyda! Co to takiego? Jakoś mi słabo. Ups, przepraszam, Jane, nie zrobiłem tego celowo. Szukam dalej. Papierki, cukierki, monety. O, idealnie. Właśnie tym wydrapię mój nowy telefon. Jeszcze kilka szczegółów. Wspaniale. Idealnie. Dziękuję, monetko.
Check it out.
Mary, jak tam u ciebie? U mnie? Zaraz zacznę rysować. Tylko że już zapomniałam, co mamy rysować. A, no tak, telefon. Najważniejsze, żeby było widać, że to telefon. Ben, co o tym myślisz? To twój rysunek? Jestem tu. Zapomnieliście o mnie? Co? Co wy tam narysowaliście? Kurczę, ja nic nie zdążyłam. Moje pióro. A ja pracowałem całą noc, czas minął. Nie zdążyłam nic narysować. Daj sobie spokój. Mam pomysł. Zamień rysunki Bena i mój. Mary, co tam masz? Oto moja praca. Niesamowite, Mary. Ben? Proszę spojrzeć i ocenić. Beznadzieja. Co? Zamieniłaś rysunki? No i co z tego? Dzięki temu iPhone'ik jest mój. Bla, bla, bla. Muszę pstryknąć foteczkę. Co? To jakaś stara cegła. Zwariowaliście?
Nową nagrodą jest Barbie. Podoba się? Fajna, co? Dziewczyny, co z wami? Obudźcie się! To nie taka zwykła Barbie. Spójrzcie, to jest tort Barbie. Widzę, że jesteście podekscytowani. No dobrze, w takim razie uruchomię czas i zaczynamy. Okej, tylko jak mam malować maszyną z cukierkami? Może trzeba zjeść cukierka i wtedy przyjdzie inspiracja. To guma. Mogę jej używać jak plasteliny. Okej. Ale super. Fajnie mi to wychodzi. Ben, co ty na to? No pięknie, ślicznotko. Ja też zrobię równie dobry rysunek. To będzie głowa? Dobra, potrzebuję więcej gumy. Z tych czerwonych będzie świetna sukienka. Odlot. Mary, co o tym myślisz? Starałem się. Fu, Ben, to wygląda jak potwór, a nie Barbie. Ale fajnie, udało mi się otworzyć to urządzenie. Muszę przerzuć jak najwięcej gumy. Okej. Ta ilość gumy powinna wystarczyć. Ten kawałek ugniatamy i kładziemy tutaj. A potem ten tutaj. Okej, świetnie. O nie! Gdzie są moje okulary? Co to za obrzydlistwo? Ben, to ty? Gdzie są moje okulary? Ach, moje okulary są pokryte gumą. Ochyda. Fu! Jane, zabierz tę gumę z twarzy. Czas dobiegł końca. Co zrobiliście? Jane, zaprezentuj swoją pracę. Proszę, oto ona. No znowu jakieś bazgroły. To totalna porażka. A ty co masz, Mary? No, twój rysunek jest niesamowity. A co ma Ben? Ben chyba nie chce tortu, więc nagroda wędruje do Mary. Zasłużyłaś na nią. Hurra! Jestem najlepsza w Barbie. Spróbuję kawałek. To jest pyszne. I jeszcze kawałeczek. Słuchajcie, to jest prawdziwa uczta. Ten tort jest tak dobry, że nie mogę się oderwać. No normalnie palce lizać. Zjem wszyściutko. Możemy dostać kawałek. No dobra, częstujcie się, ale zostawcie coś dla mnie. Dzięki. Oto i nowa nagroda, zestaw kosmetyków. Dziewczyny, będziecie zachwycone. A będą jakieś nagrody dla mnie? Dobra, narysuję dla zabawy. Czas start, zaczynajcie. Czyli trzeba rysować kredkami świecowymi? To bułka z masłem. Okej, trzeba narysować kontury, potem kilka szczegółów tutaj, dodamy serce. Wychodzi naprawdę dobrze.
Dziewczyny, ocencie proszę mój rysunek. Jest piękny, prawda? Nikt nie narysuje lepiej ode mnie. Zaraz pokażę wam swoje umiejętności. Co? To ja zaraz pokażę, kto tu ma większy talent.
Bingo!
Właśnie wpadłam na genialny pomysł. Po co tracić czas na kolorowanie, skoro można zetrzeć kredkę na tarce,
Look!
przykryć ją drugim kawałkiem papieru i przeprasować gorącym żelazkiem, aby stopić kredkę. Widzicie, jakie to proste? Zajmuje kilka sekund. Teraz też coś wymyślę. Wiem, mam tu wrzątek. Aj! I kredki. Po prostu połamię kredki i wrzucę je do gorącej wody. Wtedy się w niej rozpuszczą i zamienią w farby. Potrafię kolorować szybciej niż Mary. Zobaczcie. A nie mówiłam? Naprawdę podoba mi się to, jak to wychodzi. Super. Ojej, co to za zapach? Mary, wszystko w porządku? O nie! Wszystko mi się spaliło. Zamyśliłam się i zapomniałam o żelazku. Co ja mam teraz zrobić? Odsuńcie się! Mary, uważaj! O nie! Moja farba rozlała się po całym rysunku. Jest zniszczony. Czas dobiegł końca. Pokażcie mi swoje prace. Pierwsza jest Mary. OMG! To abstrakcja, ale nie o to mi chodziło. A co ma Jane? Znowu jakieś bazgroły, to nawet śmiesznie wygląda. Może Ben mnie zachwyci. Wow, no to arcydzieło! Nie mogę w to uwierzyć.
Hej!
Zestaw do makijażu idzie do ciebie, kolego. Co ja mam z nim zrobić? Nie wiem. Mary, chcesz może makijaż? Jane, ty też chcesz? Dziewczyny, już mi się kręci w głowie.
Bingo!
Ale mam pomysł. Zrobię wam makijaże w tym samym czasie. Dobra? Gotowe! Co wy na to? Starałem się. Ben, co ty zrobiłeś? Zrobiłeś ze mnie straszydło. No przepraszam. Ups. No dobrze, moje dzieciaki. Mam dla was nowy prezent. Tego kociaka. Widzę po waszych minach, że podoba wam się nagroda, więc zaczynajcie rysować.
Oh my!
Mary, jesteś dziś taka piękna. Oj, to znaczy piękna jak zwykle. Dobrze, mamy narysować kota słodkim żelem? To bułka z masłem. Oczy, uszy, ciałko, łapki. W porządku, skończyłem.
Dlaczego się śmiejecie? Ponieważ najwyraźniej opuściłeś zajęcia, na których uczyliśmy się rysować kotki. Zaraz pokażę ci, jak to się robi. Spróbujmy. Jakie kwaśne! Chcę spróbować więcej. Jakie dobre. Dlaczego wszyscy milczą? Ten żel jest taki pyszniutki. On jest do rysowania, a nie do jedzenia. Pokażę wam, jak się rysuje kotka. Bo Mary zaraz nie będzie miała czym rysować. <laughs> Haha. Oto mój kotek. Jest gotowy. Dobrze, czas minął. Czekam na wasze prace. Mary, naprawdę wszystko zjadłaś i nie narysowałaś żadnego obrazka. Dobrze, pokazujemy. Ben, co tam masz? No, tak sobie. Rozumiem, że Mary nic nie ma. A co pokaże mi Jane? Wow, no to jest oryginalne. Ładny kotek, brawo. Hurra! Wygrałam! Jaki słodki kotek! Nazwę cię Puszek, ponieważ jesteś miękki i milutki. Po prostu uroczy. Jane, myślę, że twój kotek chce być mój. Chodź do mnie, koteczku.